Cześć i czołem. Kontynuujemy sobie rozbudowę tutaj żelaznych prętów. O, chciałem zebrać liście, ale mam tu tak troszkę niefortunnie się poukładały. To podoba się? Ładnie?
Wygląda zacnie. Uzupełniłem nasze paliwo i w sumie mogę odpalać węgiel i zacząć go szukać.
No to odpalaj, wysyłaj rakietę.
Rakietą.
Huta. Oh yeah, energia węglowa.
Milestone reached. Long-range transportation, as well as the construction of outposts, is now encouraged. An increased focus on the explore and exploit pillar is recommended. Coal is 125% more efficient than biomass and can be automated.
A, tutaj zaś tego nie zrobię w ten sposób. Muszę dwie huty rozebrać. Powiem ci, że ciężka tu robota z tymi hutami. Ale mam pomysła.
Że tak.
Mam pomysła.
Co teraz byś chciał? Logistykę, czyli nowy słup taśmociągu, może inhalator, może prętownik.
A nie wiem, wymyśl coś.
A wręcz. Logistyka może się przydać. Jak się przydaje, 120 jednostek przynosi, tak? Chociaż tor. Nie martwić to, czy zgon będzie.
Muszę przerobić minera całego. Ło, tutaj wszystko muszę poprzerabiać. Czemu nie mogę minera postawić? A jest.
O.
Okej, i z minera robimy rozdzielnik dopiero. Pojazdy doszły. Uuu, traktor i stacja ciężarówek, ale zajebiste. <clears throat> Ja chcę traktor.
Możesz zrobić, tylko nie wiem, gdzie będziesz nim jeździł.
No wiadomo, na pustynię. Traktor zajebiste i energia węglowa. No i dużo wirników będziemy potrzebowali, to faktycznie trzeba zautomatyzować. Do monterów też wirnik jest potrzebny.
Brakować prętów.
Poleciłbym odkryć stal jak najszybciej. No to na spokojnie, Sisi, wszystko po kolei. Kurde, akurat mi tu wielki krzaczor, muszę iść po piłę.
No i cały czas nią biegać. Paliwie.
No ale to wiesz, właśnie paliwo trzeba nosić, nie?
To są tylko dwa sloty. Idę pod sztabki żelaza, bo
Biopaliwo nam się chyba kończy. A nie, zapomniałem, mamy drugą skrzynkę. Też nie chcę tylko biegać z piłą, jak mam ją w ręce, nie? Bo ona strasznie dużo ekranu zasłania. Dobra.
nie rozumiem tego minera poziom drugi. Miner poziom pierwszy ma napisane, że produkuje 60 jednostek surowca, ale jak się na niego kliknie, to mam 120.
<clears throat> Pewnie jest bóg w opisie.
Rym. Tylko na to, że produkuje 60, a nie 120. Dzielnik i ledwo się zbiera. Tak. Nie mam żelaza, no.
Żelaza nie masz?
Zatrzymanie produkcji prętów boli.
No wiem, wiem, już tutaj ogarniam. Powycinałem wszystko i teraz jeszcze huty.
Konstruktorów, ale monterów to nie ma gdzie postawić już. Czy gdzieś tam z tyłu.
I jeszcze rozdzielacze muszę dwa dostawić i będzie git.
Tu się zajmę. Tego, nie tego.
Mam nadzieję, że prąd teraz nie wysiądzie, bo tu lecimy na maksa z prętami.
By. Najwyżej postawię jeszcze jedną. Zużywamy 68. Płyta. Lina odkryta. Zaraz będzie mi nową wiadomość.
This fabric is suitable for the creation of parachutes. The derived blueprint is now accessible in Hub Tier 2.
Co mamy?
Spadochron.
Spadochron? Uuu, brzmi ultra.
Spadochron, tak. Bardzo prosto go zrobić. Zrobię go w następnym tor. Chociaż nie, i tak mi brakuje wirników, więc nie ma co czekać. Których oczywiście nie mamy. Stoi produkcja. Bo robi płytki. Więc zostaje mi tylko zrobić kable. Może prądu więcej.
Już tu prawie wszystko mam.
Przepraszam.
Dobra, leci prętów pełno.
Dotron mi się skończy, zrobią to jeszcze zajmie, więc zrobię sam pręty, zrobię nam spadochron na szybko i będę się przygotowywał do inhalatora, bo możemy ruszyć w drogę za chwilę.
Mamy za dużą produkcję prętów.
No za dużo.
Bo się blokują na taśmociągu.
No to taśmociągu polepszymy. Zrobimy logistykę 2 i postawimy taśmociąg wzmocniony, który będzie mógł przenieść 120 jednostek surowca.
O, to by było spoko.
No bo po prostu tyle tego idzie, że na tym łączniku już się blokuje, nie?
Mhm.
A na przykład beton idzie za wolno. Ale myślę, że więcej betonu chyba nie trzeba, chociaż...
Nie, nie zauważyłem. Jak gram sobie na innej mapce, to praktycznie go nie wykorzystuję.
No ale nie budujesz konstrukcji, ja bym jednak gdzieś tu... Mamy tą cięższą mapę i halę będzie trzeba gdzieś postawić. A tym bardziej, że na środku stoi te wielkie coś i no nam już tu się miejsce kończy.
Dobra, zrobimy sobie ten gadżet, czyli spadochron, bo mam na to surowce. Mamy spadochrony. Żeby zrobić spadochron, 10 tkaniny, ja jej trochę narobiłem. Spadochrony są na sztuki.
Łe, to gówno, to nie chcemy.
A, ale chcę zobaczyć, jak działa. Chodzę na wieżę i skaczę z wieży. Jesteś tam? Gdzie ty jesteś?
No i buduję sobie.
Spadochron mam wzięty, więc rzuć okiem, jak to wygląda.
Gdzie?
Jestem na wieży. Z tej wieży bardzo dobrze by ci się budowało, tu wszystko pięknie widać.
No, no.
Gdzie ten spadochron?
Może za nisko spadałeś.
Jak to odpalić? Ty go aktywujesz w powietrzu, ok, a jak go aktywować?
Pewnie E albo F. Trolololo, <laughs> złapał tego. Do rozbiórki.
<clears throat>
<laughs> Zaraz ci się hapsy skończą.
Dobra. Głupi spadochron odpalić.
Że tak powiem, mogę ci tylko zaklaskać.
Gdzieś będzie? Dzięki.
Gameplay kontrola. Interact. Nie mam bladego pojęcia.
Jo też.
Dobra, zrobię inhalator, żeby się leczyć, więc później mogę się <laughs> zająć zabawą ze spadochronem. Tym gadzieciarzem. Hormon w ekwipunku. Okej. Kapsuła zaraz wraca i będziemy robić inhalator. To już mam. Prowadzą. To jest produkcja prętów. Kurde.
No wiadomo, o to chodzi.
Jakąś halę produkcyjną chcesz tam postawić?
Ja nie, chcę zrobić wejście na górę. No to za małe na halę, tylko chcę schody, wiesz, tutaj. A trzeba na równym dać.
Pierniki też już mamy. 500 kabelków.
Jak to się daje, o.
I jest inhalator. O w dupę. Były dwóch. Pole jagód. Orzechów, których nie mamy. Potrzebuję grzybni.
O, może nie najlepsza pozycja na schody. Shit!
Glejarkę jedną, super.
Ja muszę zrobić.
I orzeszki. Skaner.
Orzeszków nie znalazłem nigdzie.
O, tak muszę dać.
Nową rudę. DMO znalazłem.
GMO.
DMO. Kurde, no potrzebuję glejarki orzeszków, no. To są orzeszki.
Nie ma orzeszków w domu, nie ma, nie ma, nie ma.
Wodę to znajduję, ale poza Jakutami.
Ech, ciężko się to rozbudowuje to.
Jest ta siarka, jaskinia z trucizną. Może zrobię tutaj.
Jaskinia z trutką. Niech zostanie. Było wiadomo.
No i że tak powiem, zrypałem chyba.
Zrypałeś.
No, aha, nie mam środków. Dobra, wszystko jasne. Ostatnia ściana mi zabrakło betonu. Siemano Jan. Ale teraz betonu to jest dużo. I pyk, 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 ściana po lewej.
O. W cholernej mapie nie ma orzechów.
No właśnie szukałem, szukałem, nigdzie nie można znaleźć.
Glejarek już nie mogę nigdzie znaleźć, a przecież jestem przy wodzie. O nie, nie znam tego zwierzęcia, uciekam.
Co? Co znalazłeś?
O kurwa, gonią mnie. Zwierzaczki, które mają żółte głowy, jakby wąsy,
A wiem, on, strzelają.
są przy wodzie.
Nie lubię ich, bo strzelają.
Spoko, będziemy mieli gnaty, to też będziemy mogli strzelać.
Dobra, skończyłem budowę czegoś.
To zrobimy tak, że nie ma co biegać i szukać, po prostu odkryjemy. Węgiel mamy odkryty, więc zajmiemy się węglem. O! Zrobimy sobie może troszkę prądu.
O, prąd by się przydał.
Zautomatyzujemy produkcję tych najważniejszych produktów, czyli wirników i wzmocnionych płytek w tej chwili. Znalazłem glejarkę, której nie można zdobyć. Obok.
Ja zrobiłem nam klatkę schodową. To szkoda, że w klatce schodowej nie da się pyknąć jakby środkowego pręta. Bo jak źle będziesz biegł po schodach, to spadniesz na sam dół.
Cudownie. Grzyb nie odkładam.
I na samej górze...
Jak znajdziesz mglejarkę, to nie zjadaj jej i tak samo z orzechami zrób mi inhalatory, bo przynajmniej będzie można się leczyć.
No. No to tutaj gdzieś było do góry.
Mam nową rudę demo, rudę żelaza zaraz przerobię.
A, bo ja nie mam skanera na mglejarki. W ogóle skanera nie mam.
<clears throat> Chyba nie masz tych produktów.
Nie, nie, piesek mnie tu atakuje. Chodź tu, dziadu. Pancerze jeszcze się przydadzą? Potworów?
Tak.
Dobra, to zbieram.
Chociażby do produkcji biomasy.
Tu do góry jest bardzo dużo otwartej przestrzeni, jakbyśmy się tu chcieli budować. I zaraz obok jest... O! O! Tasty. Jest rozbity wrak.
W porządku.
Co jest w tym wraku? Już patrzę. Jest pochłaniacz ciepła. Czyli coś dziwnego. Jest rama modularna, 4 sztuki. Jest płytka drukowana, nie wiem, czy się przyda.
Może węgla poszukajmy.
No czekaj, mam węgiel? Jest węgiel, skanuj.
Kurde, nigdzie go nie widzę.
No i skaner też mi nic nie wykrył. Jest kapsuła, jest węgiel, 600 metrów.
Wykrył.
Na wschód.
Dobra, idę tam.
Południowy wschód.
Widzę, widzę. 800 metrów mam do ciebie, więc biegnę.
Potrzebna naprawa, potrzeba baterii. Jeszcze gdzieś wykrył. Na zachód 1000 metrów. Nie, to lepiej na południowy wschód iść.
Aha, to żeś do góry wszedł.
A jak? Tak powiem, wiadomiks.
Piękna konstrukcja.
Dziękuję.
Konstruujesz.
Co? Ja tutaj prąd chcę podpiąć. Cholera, nie wiem, gdzie tą linię wysokiego napięcia postawiłem. Tu.
Tego wraku?
Tak, ale tak czy siak będzie trzeba tam prąd podpiąć, bo tam jest węgiel. Więc już połowę roboty będzie za nami.
No 30 megawatów. Usunę.
Zapomniałem, że kabel można stawiać jakby przez linię wysokiego napięcia. Oho.
Szukam węgla. Widzę, wie, jak odpalać ten głupi spadochron.
Myślę, że nie będą wiedzieli. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale wywaliłem wszystkie korki.
Korki. No podłączyłeś
Szlag by to. Cała produkcja stanęła.
tą kapsułę zepsutą.
No właśnie, ona 30 megawatów potrzebuje. A ja mam...
Może ją odłączę na razie, co?
Kurde. 10. Nie, ja tu odłączyłem na dole. Albo odłącz kapsułę.
Odłączyłem kapsułę.
A ja tu podepnę prąd, żeby szedł tam, nie? Tak, może zrobimy tak.
Wow, ale super. Mosty z drewna. Kamienia, czy co to jest?
A gdzieś tam pobiegłeś, tak? Też idę zobaczyć, jak to węgiel wygląda.
I do węgla jeszcze kawałek.
Ale grunt, że prąd już jest, nie? Do góry. Podpięty. Dobra, ten odcinek tak długo trwa. Tutaj będziemy kończyli, a ja biegnę do ciebie zobaczyć, jak wygląda sprawa z węglem. Na razie.
Hej.